Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. PKS Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy MAN na 50 osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla 30 pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Doskonałe samopoczucie niezależnie od wieku pomaga złagodzić przewlekłe bóle stawów, mięśni, pomaga w zwalczaniu powikłań po przebytej chorobie COVID. Seanse w łagodnej komorze hiperbarycznej są już dostępne w Kaliszu. To nie tylko sposób na poprawę samopoczucia, urody, ale i podreperowania zdrowia. Tlenoterapia dostępna w gabinecie Tlen i Natura w Kaliszu przy ulicy Zielonej 3C. Telefon 667 250 951.
No więc tak, ma być ekspresowo, żeby szybko wrzucić filmiki, bez opóźnień, no bo fani nie mogą czekać. No i z Wi-Fi, które ma pełny zasięg.
Świetnie pani trafiła.
Światłowód pierwsza klasa.
Dla rasowych influencerek.
Dla Puni idealny.
Internet światłowodowy z inteligentnym Wi-Fi 6, który śmiga w całym domu.
Korzystaj z sieci bez zakłóceń na wielu urządzeniach. Teraz za jedyne 49,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Cisza, spokój, profesjonalna opieka, bezpieczeństwo, szacunek, prywatność. Pełen ciepła dom. Nowe miejsce dla osób starszych, z niepełnosprawnościami i przewlekle chorych w Kaliszu. Poznaj apartamenty Szczęśliwy Senior przy ulicy Częstochowskiej. Piękne, komfortowe pokoje jedno- lub dwuosobowe, w tym pokoje z tarasem, każdy z własną łazienką. Całodobowa opieka wykwalifikowanego zespołu. Tu pracują ludzie z pasją i otwartym sercem. Do dyspozycji są lekarze specjaliści i poradnie znajdującego się tuż obok szpitala Kalmedica. Indywidualne zajęcia rehabilitacyjne, nowoczesny sprzęt do usprawniania i lepszej kondycji, własny basen do zajęć w wodzie i rekreacji, a nawet kriokomora. 5 posiłków dziennie przygotowywanych codziennie na miejscu. Dostosujemy dietę do Twoich upodobań i wskazań medycznych. Wiele miejsc do spotkań z rodziną, bliskimi i znajomymi. Zapraszaj gości, świętuj z nimi ważne dla Ciebie wydarzenia. W obiekcie znajduje się również kaplica. Tutaj to Ty decydujesz, jak chcesz spędzać czas. Pomożemy Ci w realizacji Twoich pasji. Nowoczesny system przywołania. Jeden przycisk i jesteśmy przy Tobie. Nasze apartamenty mogą stać się Twoim domem, ale równie dobrze hotelem czy sanatorium. Oferujemy pobyty stałe. Nasz kompleks stanie się Twoim domem. Pobyty czasowe. Zaopiekujemy się Twoimi bliskimi, kiedy Ty nie możesz. Pobyty sanatoryjne. Podreperuj swoje zdrowie po pobycie w szpitalu czy operacji lub oderwij się od codziennych obowiązków. My o Ciebie zadbamy. Zapraszamy do kontaktu. Apartamenty Szczęśliwy Senior, ulica Częstochowska 71-75. Numer telefonu 577 710 892.
Jest poniedziałek, 11 kwietnia, Agnieszka Giesze, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z Kalisza. Oto skrót informacji. 12. rocznica katastrofy smoleńskiej. Uczczono pamięć świętej pamięci Gabrieli Zych. Dachowanie na szlaku bursztynowym i strażacy w Bajkolandzie. Wiosenny targ na Plantach. Najsłynniejsza para bocianów oczekuje na pisklaki. Kopernik górą w popularnej grze.
Wczoraj obchodziliśmy 12. rocznicę katastrofy smoleńskiej. Rano przedstawiciele władz rządowych i miejskich na grobie świętej pamięci Gabrieli Zych, kaliszanki, która jest jedną z ofiar katastrofy, złożyli kwiaty i uczcili jej pamięć minutą ciszy. Jak co roku nie zabrakło córki pani Gabrieli, Izabeli, która w rozmowie z mediami powiedziała, że jest przekonana, że 12 lat temu doszło do katastrofy wywołanej złymi decyzjami ludzi, a nie do zamachu. Gabriela Zych pielęgnowała w Kaliszu pamięć o zbrodni katyńskiej. Przewodniczyła kaliskiemu oddziałowi Stowarzyszenia Rodzina Katyńska po śmierci swojego męża, Leszka, który w Katyniu stracił ojca. To fragment jednego z naszych materiałów z 2006 roku, 4 lata przed katastrofą. Wówczas stowarzyszenie pracowało nad skierowaniem sprawy do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, po tym jak rosyjska prokuratura umorzyła postępowanie.
Jakie uzasadnienie?
Żadne, że to już nie podlega, to jest przedawnienie, to nie była zbrodnia przeciw ludzkości, więc nie muszą. Nie, patrzymy, bo nie. I już. Nic, ani jednego słowa. A poza tym to jest tajemnica państwowa.
Olbrzymie zaangażowanie kaliszanki brutalnie przerwała katastrofa smoleńska. Emocje są cały czas takie same, mówiła wczoraj dziennikarzom Izabela Musielak, córka świętej pamięci Gabrieli Zych.
Co roku odgrzebywane, co roku rozdrapywane, ale to chyba każdy ma, kto straci taką bliską osobę, tak bliską osobę, ma te same rozterki, te same odczucia, co ja. Może my troszkę większe ze względu na to, że to jest śmierć publiczna, nie nasza osobista, ale co roku jest tak samo. Co roku zbliża się ta data i co roku wszyscy przypominają nam skutecznie i szukają dziury w całym. Ja jestem przez 12 lat jestem przekonana, że był to zbitek nieszczęśliwych wypadków i złych decyzji ludzi. Nie doszukuję się w tym żadnych złych intencji kogokolwiek, tak? Po prostu była to katastrofa wywołana złymi decyzjami, <clears throat> przepraszam, <clears throat> złymi decyzjami ludzi <clears throat> i tyle. Zamach jest wałkowany od 12 lat. Teraz to się nasiliło ze względu na sytuację na Ukrainie.
I ja tego nie widzę. Nie wydaje mi się, żeby pomimo postępowań prezydenta Rosji, żeby wtedy, 12 lat temu, odważył się zaatakować prezydencki samolot. Takie jest moje zdanie i tego się trzymam. Gdybym myślała inaczej, to pewnie już bym całkowicie zwariowała, bo najgorzej jest szukać teorii spiskowych i starać się to udowodnić.
W 12. rocznicę katastrofy na grobie świętej pamięci Gabrieli Zych na cmentarzu przy Częstochowskiej złożono wiązanki kwiatów w imieniu prezydenta RP Andrzeja Dudy, marszałek Sejmu Elżbiety Witek i premiera Mateusza Morawieckiego, których reprezentowała Żaneta Lasiecka-Stodolna, szefowa kaliskiej delegatury Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. W imieniu władz Kalisza wiązankę kwiatów złożyli prezydent Krystian Kinastowski i wiceprzewodniczący Rady Miasta Kalisza Mirosław Gabrysiak. Swoją podróż zakończył na dachu, a ostateczny finał będzie mieć w sądzie. 55-letni kaliszanin w sobotnie południe miał wypadek na szlaku bursztynowym. Kierował w stanie po spożyciu alkoholu.
Osobowy Chevrolet jechał szlakiem bursztynowym w kierunku ronda Ptolemeusza. Tuż przed rondem 55-letni kierowca stracił panowanie nad autem, ściął znak, uderzył w pylon z napisem szlak bursztynowy i dachował. Chevrolet zatrzymał się na przejściu dla pieszych. Wyglądało groźnie. Kierowcy nic poważnego się nie stało. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 55-latek kierował po spożyciu alkoholu. Badanie wykazało 0,4 promila w organizmie. Policja zatrzymała mu prawo jazdy, sprawa trafi do sądu. Chwilę po tym zdarzeniu strażacy zostali wezwani do Bajkolandu przy Alei Wojska Polskiego 150. Zgłaszający przypuszczał, że mogło dojść do pożaru dachu, bo zobaczył wydobywający się z niego dym. Dzieci wraz z rodzicami oraz pracownicy ewakuowali się sami przed przybyciem służb. Strażacy sprawdzili dokładnie obiekt, ale pożaru nie stwierdzili. Najprawdopodobniej zgłaszający widział dym z komina, a przez to, że jest silny wiatr, miał wrażenie, że dym wydobywa się z dachu.
Rewitalizacja nie oznacza tylko remontów. Rewitalizacja to ludzie, którzy wprowadzają tam życie. Tak jest na kaliskich plantach. Od kiedy zostały wyremontowane, częściej i milej można spędzać tam czas. Na przykład przy okazji wiosennego targu, który odbył się w sobotę.
Kilkudziesięciu wystawców z Kalisza i regionu na plantach oferowało swoje produkty. Kwiaty, krzewy ozdobne, obrazy, ekologiczną żywność i wielkanocne stroiki. Każdy z kupców mógł powiedzieć coś o sobie i zareklamować swoje produkty.
Wszystko, co tutaj widać na stanowisku, to jest moje rękodzieło. Tak jak Państwo słyszeli, wszystko jest unikalne. Pani sama zbiera kwiaty, zalewa je żywicą epoksydową.
Targi ściągnęły sporo kaliszan, którzy przed Wielkanocą szukają zdrowych polskich produktów. Co tam Państwo kupili dobrego, Telewizja Kalisz?
A dzień dobry, kupili.
Kupiliśmy powidła, miodzik kupiliśmy, no i jeszcze się rozglądamy.
Tak. Jeszcze się rozglądam.
Samo zdrowie.
Samo zdrowie.
No, samo zdrowie, o.
Aby było.
Super.
Dżemiki,
Dobrze, że takie imprezy odbywają się w mieście?
powidła.
Oczywiście. Zawsze jak Częściej.
Częściej powinny być takie, nie?
Częściej, no.
I miodzik.
I miodzik, no.
Jeszcze może coś kupimy, jakiegoś kwiacika.
Dużą popularnością ostatnio cieszą się obrazy i kompozycje ozdobne z prawdziwego mchu.
To jest mech stabilizowany, który jakby zastyga w swojej formie i od momentu, kiedy się go pozyska, tak zostaje. <laughs> Tutaj jest akurat koloryzowany, z dodatkiem, tak jak widać, kory. To jest akurat, nie wiem czy przy wszystkich, tutaj nie pamiętam, ale to przede wszystkim była kora dębu, w którymś była też kora sosny. To wszystko jest przemocowane oczywiście na porządnym kleju, żeby pięknie wyglądało.
Mech zdobi też naszą siedzibę w Rogatce Wrocławskiej. Akurat te kompozycje zrobiliśmy sami z własnych roślin i porostów, ale z oferty kupców na targu również skorzystaliśmy. Do naszego lasu kupiliśmy sadzonki poziomek. Czy jest szansa, że one będą owocować już w tym roku?
Tak, oczywiście one będą już owocować, ale oczywiście ponieważ jest to sadzonka młoda, chociaż dzielona w zeszłym roku, to tych owoców pewno będzie miała niedużo, ale w przyszłym roku prawdopodobnie będzie już obficie owocować.
Chcemy ją posadzić w lesie, powinna się przyjąć. No w końcu poziomka w naturalnych warunkach również występuje w warunkach leśnych.
Owszem, ale to będzie zależało od tego, na przykład przy jakich drzewach pan posadzi. Na przykład przy brzozie albo w miejscu, gdzie będzie zbyt sucho, to nie uchowa się. W miejscu, gdzie będzie miała wilgoć i nie będzie konkurowała za bardzo z inną roślinnością, to owszem, powinna się.
A czemu właśnie nie przy brzozie?
Brzozy są wybitnie znane z tego, że osuszają i zabierają wszystkie składniki pokarmowe od innych roślin w pobliżu.
Plusem takich kameralnych targów jest to, że w spokojnej atmosferze można się poradzić i uzyskać pomoc fachowców w sprawie roślin.
Dzień dobry przede wszystkim.
Cieszę się przede wszystkim, że dopisała pogoda.
Kupić stroik przed Niedzielą Palmową przyszedł też prezydent Krystian Kinastowski z córką Berką.
Mnie bardzo cieszą takie inicjatywy, które bardzo wspieramy, można powiedzieć, wiele z nich inicjujemy. Inicjatywy, które służą mieszkańcom po to, żeby się spotkali, żeby porozmawiali, kupili coś fajnego, zrobili, tak jak w przypadku tego dzisiejszego kiermaszu, świąteczne zakupy, a z drugiej strony lokalni przedsiębiorcy, czy też artyści, ludzie, którzy coś tworzą, chcą się z tym podzielić innym mieszkańcom, mieli po prostu do tego okazję i taką fajną przestrzeń.
I jak dodaje prezydent, organizacja tego typu wydarzeń na plantach to drugi, najważniejszy etap rewitalizacji miejskiego zieleńca, bo to nie tylko posadzone tu rok temu nowe rośliny, ale przede wszystkim ludzie ożywiają to miejsce.
I zostajemy w wiosennych klimatach. To jedno z najsłynniejszych gniazd w Polsce. W tym roku w Przygodzicach pierwszy bocian, biały samiec dziedzic, pojawił się 31 marca. Na swoją partnerkę czekał do 4 kwietnia. Przez cały czas przygotowywał się na jej przylot. Para od razu skonsumowała swój związek, więc za kilka dni powinno pojawić się pierwsze jajo.
W tym roku wiosna spowodowała, że bocian przyleciał tydzień później do gniazda niż w roku ubiegłym. Bociany zimą przebywają w Afryce, ale ich lęgowiska znajdują się m.in. na terenie Polski. Ich przylot zapowiada wiosnę i ostateczny koniec zimy. Podczas sezonu każdego dnia losy bocianiej pary z Przygodzic śledzą setki tysięcy ludzi. Pierwszy bocian, biały samiec dziedzic, pojawił się 31 marca około 8 rano. Jego lądowanie jako pierwsza zauważyła pani Kinga Adamczyk, jedna z internautek, która obserwowała gniazdo. Samica pojawiła się kilka dni później, 4 kwietnia po godzinie 19. Od razu została zaakceptowana przez samca, stworzyły zgodną parę i doszło do godów. Z obserwacji z poprzednich lat wynika, że pierwsze jajo zwykle pojawiało się od 8 do 11 dnia od osiedlenia w gnieździe. Oznacza to, że w najbliższych dniach samica zniesie pierwsze jajko. Obserwacja bocianów jest możliwa dzięki projektowi Blisko Bocianów prowadzonemu przez Gminę Przygodzice i Wielkopolskie Towarzystwo Przyrodniczo-Krajoznawcze. Relacje na żywo można śledzić już od 17 lat.
W latach 90. tego typu proceder był powszechny. Ogólnie brakowało towaru, a szczególnie tego markowego. Dlatego bazary wypełnione były podróbkami. W ostatnich czasach policja coraz częściej informuje o ponownych tego typu praktykach. Wydaje się, że to błahe przewinienie, ale kara za nie jest surowa. To wysoka grzywna i nawet do 2 lat więzienia.
A dwaj panowie w wieku 54 i 40 lat z handlu podrobionymi towarami, konkretnie odzieżą, zrobili całkiem duży, nielegalny biznes. Na jednym z targowisk powiatu kaliskiego wystawili stoisko z masą takiego towaru. Podczas przeszukania policjanci zabezpieczyli łącznie ponad 1000 sztuk różnego rodzaju elementów odzieży, m.in. koszulek, spodni oraz bluz. Wstępna szacunkowa wartość strat na rzecz tylko kilku z pokrzywdzonych podmiotów wyniosła blisko 75 tysięcy złotych. Obaj zatrzymani mężczyźni usłyszeli już zarzuty w tej sprawie. Za handel wyrobami z zastrzeżonymi znakami towarowymi grozi grzywna, kara ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do 2 lat.
Jeszcze kilka lat temu nikt nie pomyślałby, jakie emocje będzie budził e-sport. Gry komputerowe zwykle były traktowane jako zabawa i rozrywka. Tymczasem stało się to sposobem na organizowanie mistrzostw transmitowanych w internecie i telewizji. W Kaliszu po raz drugi odbył się turniej Ekalisia. Finał rozegrany został w miniony piątek w hali Osiru. Uczestnicy grali w League of Legends. To drużynowa gra strategiczna, w której dwie drużyny składające się z 5 bohaterów walczą ze sobą, by zniszczyć bazę przeciwnika. Turnieje odbywają się na całym świecie, a po raz drugi również w naszym mieście. Patronem imprezy było miasto Kalisz, a organizacją zajęła się Młodzieżowa Rada Miasta.
To jest od młodzieży dla młodzieży tak naprawdę, więc ja tutaj ogarniam całą atmosferę, staram się, żeby była jak najlepsza, żeby to wszyscy byli, wiesz, sobie na ty, było, jak mogę powiedzieć, była jak najbardziej taka, wiesz, ziomalska, żebyś się czuł, jakbyś wpadł ze znajomymi, obejrzeć sobie, wiesz, ligę i normalnie się tutaj wychillować wszystko, zrobić fajnie. No więc według mnie atmosfera jest naprawdę świetna. Tak jak mówię, staraliśmy się zrobić to jak najlepiej, żeby wszyscy się czuli jak najlepiej, żeby wszystko było dobrze. Przed chwilą był koncert H2M, który w ogóle rozluźnił atmosferę według mnie strasznie. Każdy się tu zna, każdy się tu jest na ty, podchodzimy do spiętych ludzi, pytam się siema, jak tam się podoba, nie? Zależy mi, żeby atmosfera była jak najlepsza i czuję, że no, udało nam się osiągnąć to, że atmosfera jest najbardziej taka, wiesz, przyjacielska, domowa, jakbyś się czuł, że spotykasz się ze znajomymi, które znasz już x czasu.
Jeśli tego nie wiedziałeś, to rap gram. Jeśli nie wiesz, jak to robić, to patrz pan. 6, 2, 9, 7 dochodzi do broni, mówię cześć wam. I ładuję mentosy do woli, słyszysz? Bum, bum, już wiadome, kto tu ma stylówę, co widać na horyzoncie.
Wydarzenie bardzo mi się podoba, widać tutaj, że zebrani widzowie są bardzo zaangażowani, naprawdę jest głośno. Aktualnie odbywa się koncert H2MA i naprawdę wrażenie jest sporo, warto tutaj przyjść.
W zmaganiach drugiej edycji turnieju wzięli udział uczniowie szkół ponadpodstawowych z terenu miasta i powiatu kaliskiego. Po wieloetapowych eliminacjach w finale zagrały dwa zespoły z kaliskich szkół, z trzeciego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika oraz z technikum Świętego Józefa.
Mamy mnóstwo osób, frekwencja jest niesamowita. Trzeba przyznać, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że aż tyle osób będzie. Trybuny są prawie pełne, to można zobaczyć.
Również uważam, że tutaj nie ma tylko, że gramy czy coś, również są koncerty, był pierwszy, teraz słyszymy, zaraz będzie drugi. Są już tutaj koleżanki z naklejkami, tak więc jest po prostu świetnie, mogę powiedzieć.
A z perspektywy gracza, co najbardziej urzekło cię podczas dzisiejszego wydarzenia?
No urzekło mnie po prostu granie przed publicznością, jest to niesamowite uczucie. Nigdy tak się nie czułem, a teraz się czuję po prostu świetnie, kiedy widzę, jak ilość tych osób patrzy na to właśnie, jak gramy, no czuję się niesamowicie.
A czy obraliście jakąś taktykę, czy macie jakąś strategię na dzisiejszy mecz, która doprowadzi was do zwycięstwa?
Mamy kilka strategii, trenowaliśmy dość sporo czasu przed tym meczem, byliśmy przygotowani bardzo dobrze, już jedną widzieliśmy w pierwszej grze, jaką taktykę obraliśmy. Nie będę może zdradzał, co będzie dalej w kolejnych grach, to musicie sami zobaczyć.
Strategia okazała się skuteczna, bo Kopernik pokonał Technikum imienia Świętego Józefa 3-1. Rozgrywkę relacjonował znany redaktor esportowy Mikołaj Sinacki. Komentator był pod wrażeniem kaliskiego turnieju.
No przede wszystkim trudno nie zauważyć postępu względem miejsca, w którym jest to organizowane. Tak, w zeszłym roku był to teren szkoły, obecnie mamy całą halę pod to wynajętą i muszę przyznać, że jest to całkiem imponujące w czasach, kiedy w Polsce nie ma zbyt wielu organizowanych lanów, że dostajemy rozgrywkę gdzieś tam na scenie, że zawodnicy mogą to poczuć, że jest tutaj publiczność. Wydaje mi się, że to jest świetne doświadczenie nie tylko dla osób organizujących, ale też właśnie dla uczestników tego turnieju.
Patrząc na zadowolenie młodzieży, z pewnością można spodziewać się za rok trzeciej edycji turnieju. Nadchodzące dni przyniosą nam pogodową mieszankę. Będzie trochę chmur, przejaśnień i wahania ciśnienia. Na szczęście osłabnie wiatr, którego ostatnio było w nadmiarze. I co najważniejsze, będzie cieplej.
Dziś wieczorem na termometrach 6 stopni, na niebie sporo chmur, będzie padał deszcz. W nocy temperatura spadnie do 1 stopnia. Niebo z zachmurzeniem małym, zawieje słaby wiatr. We wtorek na słupkach rtęci 12 kresek powyżej zera, niebo prawie bezchmurne i będzie sporo słońca. W nocy chłodniej, 5 stopni na plusie. W środę od samego rana zimno, o 6 na termometrach 2 stopnie, na niebie sporo chmur. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 12 stopni, pojawi się słońce, a jego promienie będą towarzyszyć do końca dnia. Może zawiać mocniejszy wiatr.
A jeśli lubicie patrzeć w niebo, to jutro o 20 na polach marsowych okazja, by wraz ze specjalistami poszerzyć swoją astronomiczną wiedzę. Na wspólne obserwacje z okazji przypadającego jutro Międzynarodowego Dnia Załogowych Lotów Kosmicznych zaprasza Fundacja Karola Malaperta. I tym zaproszeniem się z Państwem żegnam. Dobrego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.